Dobrze, lekcję dzisiaj na kończymy. Jeszcze wam rozdam sprawdziany, które ostatnio pisaliśmy. Ciekawe, co dostanę. Nie uczyłam się w ogóle. No ja też nie. Mm, proszę bardzo, Franek. Dziękuję. Mm, Kasia, dziękuję. No i niestety Dżaneta dostałaś nie za dobrą ocenę. E, trudno. No trudno, trudno. E, Dżaneta, ty masz straszne złe oceny z matematyki. Nie może tak być. I będę musiała napisać do twojej mamy. Co? Ale nie, proszę pani, nie, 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 nie. Nie naprawię te oceny. Yy, tylko po prostu ostatnio miałam złe dni. Yy, dobrze, ale to nie zwalnia cię z obowiązków uczenia się, więc proszę cię, żebyś yy, pokazała tą kartkę mamie i tam jest oczywiście podpis, żeby ona ją podpisała. Yy, no dobrze, dobrze. Ding. O, dzwonek. Dobrze, to wychodzimy z sali yy, i oddajcie mi... Yy... Albo dobra, nie oddawajcie mi tych sprawdzianów. To wychodzimy. No to nieźle, Dżaneta, dostałaś jedynkę. No wiem, że dostałam, idź już stąd. No dobra, okej, pa. No i co ja mam teraz zrobić? No nie wiem, dostałam trójkę, więc nie jest najgorzej, ale ty... Nie wiem, jak to powiem mamie. Dobra. Muszę to jakoś ukryć, bo ja nie mogę jej powiedzieć. Dostanę karę, zabierze mi telefon. No nie wiem jak to. Dobra, yy, już jest ogólnie noc, bo teraz się szybciej robi ciemno. To idziemy do szatni? No okej, idziemy. Nie wiem, jak powiem mamie o tej jedynce. No, trochę masz kiepsko. Za chwilę będę w domu. No dobra, to ja skręcam już tutaj z tą ścieżką do domu idę, bo to się ściemno. No dobra, to pa, pa. Jejku, jak ja mam to jej powiedzieć? Może nie powiem. Telefon dzwoni. Halo? E, no mamo, wyszłam już ze szkoły. E, no tak. Mm, będę za jakieś pięć minut, bo jestem już przy parku. No dobra, to pa. Dobrze, Janetka, to szybko, bo, bo już jest ciemno, to, to zaraz będzie. Dobra, to pa. Dobra, odkładam ten telefon. Mm. O, przecinek. Dobra, Staszek pojechał do sklepu, więc chyba będę się brała za kolację. Dwie minuty później. Chyba wchodzę do domu, może mama mnie nie zobaczy. Wejdę po cichu na górę.
O, Janetka, jesteś już? No to też tak się skradasz. Yy, no, mamo, no, wróciłam i chciałam iść na górę. No tak, ale się nie przywitałaś ze mną. I w kurtce idziesz na górę? A, no tak, zapomniałam. Masz coś zadanie? Yy, nie, dzisiaj pani nic nie y, robiła. No, nie, nic nie mamy do domu. No dobrze. Yy, no dobrze, to już do szkoły. Yy, mieliście jakieś... Yy, pani yy, na dzienniku pisała, że yy, te sprawdziany były i co? I już pokazywała pani? Yy, nie, nie pokazywała jeszcze, nie, nie. No dobrze. A gdzie jest tata? Yy, tata pojechał do sklepu. Będzie za jakieś kilka minut, a Brian już siedzi na górze. A no okej. Okay. Zaraz będzie kolacja. To... Yy, to zejdźcie na dół zaraz. Yy, no dobra, to idę na górę. Okej. Po kolacji. <gasps> Staszek. Co się stało, kochanie? Nie uwierzysz. Teraz do mnie przed chwilą napisała e, nauczycielka od e, Janety matematyki i napisała mi, że Janeta dostała jedynkę e, z tego sprawdzianu ostatniego. Naprawdę? No tak napisała i podobno e, przyniosła ten sprawdzian do domu, żeby podpisała. A mówiła ci coś o tym? No właśnie nic mi nie mówiła. I, i ja nie wiem co teraz. Teraz pewnie przyjdzie na to, to zobaczę i... Ale spokojnie. E, może z nim pogadam. Nie. Najpierw sprawdzę, czy ona mi powie e, prawdę, a potem jak mi nie powie prawdy, to pójdę do jej pokoju. No dobrze. Ale naprawdę, naprawdę dostała e, jedynkę kolejną. No tak, no kolejną jedynkę. Ona już ma dwie jedynki z matematyki. Ona w końcu nie zda, a zaraz będzie pół, półrocze zaraz i, i co? Dobra, to poczekajmy na nią, dobra? Nie denerwuj się. O, Janetko, chodź na chwilę. E, no co jest, mamo? Po co byłaś w kuchni? E, po mleko, bo chciałam się napić. E, no dobrze, e, powiedz nam, e, czy nie było dzisiaj żadnego sprawdzianu, ani nic w ogóle, nic pani nie oddawała? E, nie. A z matematyki ten ostatni sprawdzian, co pisaliście. To co pani sprawdziła? E, wiesz, mamo, nie, jeszcze pani nie sprawdziła, bo, yy, bo ona ma teraz dużo tych yy, prac do sprawdzania i my mamy dopiero potem. No dobrze. E, to idź już na górę. E, no dobra.
Kurde, coś mama podejrzewa, a jeśli ta pani od matematyki napisała do niej? Nie wiem, może powiedzieć jej prawdę, bo dostaje jeszcze większą karę. Dobra, idę na górę. Widzisz, Staszek okłamała mnie. Nie powiedziała mi, że dostała jedynkę. A jej nauczycielka normalnie do mnie napisała, że dostała jedynkę. No i co teraz? Nie wiem. Pójdę do pokoju jej, jak ona będzie w łazience czy coś. I, i zobaczę do niej do plecaka. No dobra, to idę. No dobrze, tylko jak to zrobić, bo Dżaneta jest w pokoju, a muszę jakoś z niej, z tej pokoju ją wziąć. Dobra, mam pomysł. E, Brian, co ty tam robisz? E, mamo, bawię się e, tu moim e, tym e, ciągnikiem i no i bawię się. E, dobrze, e, kochanie, mam dla ciebie takie zadanie. E, no. E, chciałabym, żebyś zawołał tu Dżanetę, żeby tutaj przyszła i żebyś ją na kilka minut popilnował, żeby w ogóle nie wchodziła do swojego pokoju. No dobra, ale chcę e, paczkę lizaczków. No dobrze, e, ale masz ją tutaj trzymać, zatrzymać ją tutaj. I ja pójdę do jej pokoju, okej? E, dobra, mamo. A dlaczego chcesz iść do jej pokoju? Bo muszę coś sprawdzić. E, to idź do niej i ją zawołaj. E, dobra, to ja idę. To ja się schowam w windzie. Dżaneta, co ty chcesz ode mnie? E, pójdziesz na chwilę do mnie do pokoju? Po co? No bo chciałabym ci pokazać e, takie, e, no taką rzecz. Jaką rzecz znowu? No bo, e, bo mi e, twoje te buty się ubrudziły i są w moim pokoju brudne. Co? Jak to brudne? Brian, co ty zrobiłeś? No chodź, ja ci pokażę je. Chodź. No i nie to są te buty. No patrz, tutaj i za fotelem je schowałem. Dobra, idę szybko. Bo zaraz wróci. Czekaj, gdzie jest? O, Iwanka, tu jest. Tu jest jej plecak. I jest jedynka z matematyki. Dobra. Yy, biorę ją w kartkę na dół i zaraz na razie tu położę, żeby nie zauważyła.
E, co tam robicie? No, Brian mówi, że niby ubrudził mnie Airmaxy, a mnie w ogóle tu nie ma. No bo były tu, ja nie wiem. Dobra, idę do pokoju. Udało się. Dobra, mamo, to mogę się dalej bawić? E, no dobrze, baw się dalej. Dobra, muszę wyjąć tę kartkę. Zostawię dynkę i ją schować gdzieś. Gdzie ona? Gdzie jest moja kartka? Nie ma jej nigdzie. Tu książka. Kartka? Czy nie ma jej? Czy ja ją zgubiłam? Albo może to, może Brian się wziął? O nie. Tego szukasz? Yy, mamo, skąd masz moją kartkę? Kartkę? Chyba to jest sprawdzian, tak mi się wydaje. Yy, no... Żaneta, powiedz mi, dlaczego dostałaś jedynkę? Dlaczego ty przede mną to ukrywałaś? No, ale to nie jest, to jest ogólnie stara ocena, to już jest e, z tamtego roku. I to już jest ogólnie nieważna ta ocena. Nieważne. Pani od matematyki do mnie napisała i powiedziała, że dostałaś jedynkę. Właśnie z tego tematu, z matematyki, z tych ułamków. I, i powiedziała, że mam to podpisać, a tutaj jest ewidencja, że mam to podpisać. Jeśli chcesz kłamać, chcesz dostać większą karę? No dobra, mamo, dostałam jedynkę. No i widzisz, i właśnie dlatego się nie uczę. W tej chwili oddawaj telefon, komputer, weź sobie tą, tą kartkę i, i mnie to już nie obchodzi. Właśnie przez ten komputer, przez ten telefon, przez to wszystko zaważasz ocenę szkoły. I potem nie zdasz. A ja nie będę ciebie broniła przed wychowawczynią. Ale mamo, bez dyskusji, teraz siedź w książkach i masz poprawić tą ocenę, powiedziałam. I, i koniec. I ja zabieram to wszystko i na razie masz Chopin na dwa tygodnie. Ale mamo, proszę cię. Nie ma żadnego ale. Idę, zabieram te rzeczy, schowam i, i, i koniec. Ale się porobiło. Kochani, jak myślicie, czy Żaneta poprawi ocenę? Czy mama nie będzie się już złośliwa? Czy Brianusz odkryje, że Żaneta dostała jedynkę? W tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Widzimy się niedługo. Pa!